Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Pan poseł Jarosław Sachajko, Wolni Republikanie. Bardzo proszę. Co, co jeszcze raz, panie pośle? Nie jest nie raz. Nie, no idzie pan poseł, bardzo się cieszymy wszyscy. Tylko ja proponowałem, żeby nie było dzisiaj wniosków formalnych, no ale co zrobisz? Bardzo proszę.
Szanowny panie marszałku, nieobecny panie premierze największego na świecie rządu. Na ostatnim posiedzeniu Sejmu wiceminister Kosiniak-Kamysz powiedział, że będzie często wychodził na mównicę i prostował kłamstwa. Jednocześnie zapewnił, że nie grozi nam liberalizacja handlu produktami z Ukrainą. Panie premierze, oczekuję w takim razie, że wyjdzie pan dzisiaj i przeprosi za swoje kłamstwo, bo ostatniego dnia polskiej prezydencji Komisja Europejska ogłosiła plan liberalizacji handlu z Ukrainą. Proszę wyjść i przeprosić również za okłamanie rolników w sprawie ustawy kaucyjnej, na której jechaliście całą kampanię, a po wyborach napisaliście, że jest niezgodna z prawem Unii Europejskiej i nie możecie jej wprowadzić. Proszę przeprosić za złamanie obietnicy wypowiedzenia umowy z Mercosurem czy ustawy o funduszu klęskowym. I tak można wymieniać i wymieniać wasze kłamstwa. Składam wniosek formalny o przerwę i informację lidera P S L u, kiedy skończy opowiadać kłamstwa i zacznie pracować dla rolników.
Pani posłanka Gembicka, proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zgłaszam wniosek przeciwny, bo nikt już nie ma czasu ani ochoty słuchać kolejnych kłamstw liderów koalicji trzynastego grudnia. O, przepraszam, za chwilę zamiast koalicji trzynastego grudnia będziemy mówić rząd dwudziestego drugiego lipca. Czy wy jesteście jakąś grupą rekonstrukcyjną P R L u? Marszałek z Lewicy, wcześniej z P Z P R u, ogłasza datę rekonstrukcji rządu na dwudziestego drugiego lipca, datę ogłoszenia stalinowskiego manifestu P K W N. Wcześniej wyłączaliście sygnał tele-, telewizyjny, nielegalnie przejmowaliście media i prokuraturę, a przeciwników politycznych wtrącaliście do aresztów zgodnie z hasłem dajcie mi człowieka, a znajdzie się paragraf. W waszym przypadku nawet stare powiedzenie się sprawdza. Jak partia mówi, że nie da, to nie da, a jak mówi, że da, to mówi.
Dziękuję bardzo. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddaję go pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu trzydziestu sześciu posłów, za stu dziewięćdziesięciu trzech, przeciw dwustu trzydziestu ośmiu, wstrzymało się pięciu. Sejm ten wniosek odrzucił. I pani posłanka Paulina Matysiak, koło Razem. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja standardowo przyszłam z taką małą aktualizacją informacji dla państwa posłów na temat tego, co dzieje się w Poczcie Polskiej, ponieważ cały czas nie ma tam żadnego dialogu ze stroną społeczną i z pracownikami tej spółki. Czy wiedzą państwo, że Poczta Polska ignoruje wyniki wyborów przedstawicieli pracowników do zarządu poczty? Pani Aneta Tyrawska powinna zostać powołana na stanowisko członka zarządu Poczty Polskiej. Pan Piotr Moniuszko, przewodniczący Wolnego Związku Zawodowego Pracowników Poczty, został w grudniu, w grudniu wybrany, powołany do składu Rady Nadzorczej na szóstą kadencję i do tej pory nie został powołany, a poczta informuje, że w składzie tej rady nie będzie. O co tutaj chodzi? Po co ta arogancja? Ja mam nadzieję, że wyjdzie pan Jakub Jaworowski, minister aktywów państwowych, i przedstawi nam informację, bo być może ma dzisiaj ostatnią szansę, żeby to zrobić przed planowaną rekonstrukcją.
Dziękuję bardzo pani.
Poproszę o kworum, sprawdzenie kworum.
Proszę bardzo. Został zgłoszony wniosek o stwierdzenie kworum. W związku z powyższym proszę o naciśnięcie przycisku w celu potwierdzenia obecności na posiedzeniu. Dziękuję bardzo. Obecnych jest czterystu siedemnastu posłów. To jakiś chyba jest cud, bo przed chwilą głosowało czterystu trzydziestu sześciu. W, ale kworum oczywiście mamy. Poseł Adam Gomoła, niezrzeszony. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Wczoraj doszło do rzeczy równie przykrej, co groźnej. Na popularnej platformie społecznościowej rozwijana przez nią sztuczna inteligencja zaczęła w sposób ekstremalnie wulgarny i przy, przy poklasku części z tej sali obrażać wielu polityków i nie tylko. Doszło nawet do momentu, w którym w słowach, których mimo późnej pory, ja nie będę tutaj przytaczał, bo nie mam takiej czelności, e, zaczął obrażać Ojca Świętego papieża Jana Pawła drugiego. Nie ma naszej zgody na to, żeby jakaś zagraniczna platforma, nie dość, że dając ciche przyzwolenie na działanie przemysłu politycznie motywowanej nienawiści, co się zresztą dzieje od lat, teraz jeszcze sama jawnie zaczęła brać w tym udział. Panie wicepremierze, panie ministrze cyfryzacji, apeluję o zdecydowane działania w tej sprawie. A jeżeli uważa pan, że potrzebujemy nowych rozwiązań prawnych, żeby się przed tym bronić, to także Sejm jest tą izbą, która przed tymi wyzwaniami powinna i musi także stanąć. Nie chcę sobie nawet wyobrazić sytuacji, że e, mielibyśmy pozostać bierni jako państwo polskie w tej sprawie, także proszę pana serdecznie, panie premierze, o konkretną informację, jakie działania pan ma zamiar podjąć w tej sprawie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pani poseł Anna Krupka, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę. A później pan marszałek Krzysztof Bosak.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! dwudziestego siódmego czerwca w Toruniu w wyniku brutalnej napaści zmarła dwudziestoczteroletnia Klaudia, doktoratka anglistyki. Miała przed sobą całe życie, marzenia, plany, przyszłość. Zostały jej odebrane w jednej chwili. Została brutalnie zamordowana, wcześniej zgwałcona przez migranta, który przebywał w Polsce nielegalnie. To mogła być każda z nas. Jeśli nie zatrzymamy tej fali, kolejne imiona, kolejne ofiary będą tylko kwestią czasu. Ci, którzy powinni nas chronić, ponoszą polityczną odpowiedzialność za tę tragedię. W imieniu polskich kobiet drżących o swoje bezpieczeństwo żądamy natychmiastowej dymisji Tomasza Siemoniaka.
Szanowni Państwo, każdą śmierć wypada uczcić, wykorzystywać śmierć do politycznej gry to rzecz obrzydliwa. Proszę Państwa wszystkich, żebyśmy powstali i uczcili pamięć tej osoby, o której wspomniała pani poseł chwilą ciszy. Dziękuję Państwu. Pan marszałek Krzysztof Bosak w imieniu Konfederacji. Bardzo proszę.
Wysoki Sejmie, w Nowem doszło do kolejnego morderstwa popełnionego przez nielegalnych imigrantów. A właściwie to ze działań Straży Granicznej wiemy, że wielu z nich, z tej grupy Kolumbijczyków, przebywało w Polsce legalnie, ale nie wszyscy. To klasyka, jeżeli chodzi o informacje z kontroli przeprowadzanych przez Straż Graniczną. Kontrolowane są firmy zatrudniające cudzoziemców i w praktycznie każdej z nich okazuje się, że część personelu pracuje legalnie, część nielegalnie. Państwo rządzone najpierw przez PiS, teraz przez Platformę, P S L, Lewicę i Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt poniosło porażkę w kontroli legalnej imigracji do Polski. Selekcja tych ludzi, którzy tu przyjeżdżają, była i jest fikcją. Polacy w zakładach mięsnych, notabene posiadanych przez niemiecki kapitał, zwalniani są albo straszeni zwolnieniem i zatrudniani w ich miejsce są Kolumbijczycy, którzy pozwalają sobie na słowne molestowanie pracujących tak, tam kobiet. To wiemy od osób pracujących w tych zakładach. Wy ponosicie za to odpowiedzialność. Albo ta polityka się zmieni, albo Polacy was zmiotą.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. E, poseł Sławomir Ćwik, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Trzecia Droga.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze, Szanowni Państwo! Przestańcie straszyć Polaków osobami o innym kolorze skóry, o innym języku, bo to nie doprowadzi do niczego dobrego. Wczoraj w Zamościu rozpoczął się dwudziesty drugi Eurofolk. Od ponad dwudziestu lat zespoły z całego świata przyjeżdżają do Zamościa, ale też i do wielu innych miast w Polsce prezentować swoją kulturę. Wczoraj po koncercie grupy Zamojszczyzna dla gości, kiedy ci udawali się do hoteli, zostali zaatakowani wulgaryzmami przez takie osoby podburzane przez was do tego, żeby nienawidzieć innych. Polska i Polacy, którzy szczycili się tym, że byliśmy państwem wielokulturowym, wielowyznaniowym i tolerancyjnym, zamienia się dzisiaj w ksenofobiczne piekło. I pamiętajcie o tym, że jeżeli przekonacie Polaków do tego, żeby nienawidzili innych, to inni będą nienawidzić kilkumilionową diasporę polską na całym świecie. Szkodzicie Polsce i Polakom.
Dziękuję bardzo, panie pośle. W imieniu klubu P S L poseł Adam Dziedzic. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, do pani poseł Gembickiej, bo ona może zapomniała, dwa tygodnie co prawda była tylko ministrem, ale warto przypomnieć, jak żeście uzdrawiali to polskie rolnictwo, tak? Prawie po sześć tysięcy tona nawozów sztucznych. Tak to było. Węgla, węgla trzy i pół tysiąca złotych za tonę. Zboże techniczne pięć i pół miliona ton, podobnoż pięć i pół miliona. Wysoka Izbo, powiem krótko. Jeżeli dzisiaj mogłem zobaczyć, jak wygląda to wasze zboże techniczne, to powiem tak. Od waszego rządu technicznego zachowaj nas, panie.
Amen. Dziękuję, panie pośle. Powracamy. Pani poseł, nie, dziękuję. Nie, nie będziemy prowadzili debaty.